We wszystkich oknach światła pogasły. Księżyc nad morzem już lśni. Poczytam ci jeszcze z ostatniej książeczki. Tylko już śpij, kurwa, śpij. Wszyscy koledzy z przedszkola już śnią. Żabka na liść swój robi pac. Nie, do cholery nie pójdziesz, psi, psi. Wiesz, gdzie pójść możesz? Spać, kurwa, spać. Lwy z lwiątkami już głośno chrapią. Wreszcie nie musisz ich się bać. Jak to możliwe, że wszystko robisz, tylko nie możesz pójść, kurwa, spać? Kwiatki drzemią sobie na łące i w górach wysoko. Tam, hen! Mam tego dosyć, się nie nadaje. Przestań mnie wkurwiać, bo czas na sen.